Kwartalnik Mistrzów Rzeźnickich Tasak zaprasza na nową dobrą kobrę.
Trzecia trzydzieści rano. Zabójcza pora dla normalnego człowieka. Ale są tacy, którzy muszą codziennie wstać o tej godzinie, przegonić sen i opuścić swoje ciepłe łóżko. Wyglądam przez okno, zakładając przy tym grube brązowe kalesony, bo zima tego roku potrafi być wyjątkowo zdradliwa. Obserwuję, jak do naszego bloku zbliżają się trzej dobrze zbudowani mężczyźni. Kątem oka widzę, jak na polanę powoli wjeżdża także czarna Wołga. Zimny pot oblewa moje ciało. To już koniec.
Dobra Cobra przedstawia opowieść dramatyczną, a zarazem lekko transcendentalnie popapraną i na dodatek bez wyjścia pod tytułem Czarna Wołga.
Papieroska. Moje gorączkowe rozmyślania przerywa gruby facet, siedzący obok mnie w krzakach. Podskakuję do góry. Jak mogłem go nie zauważyć?
Czyta Wojciech Chorąży.
Lecąc w dół, ostatnim przedśmiertnym wysiłkiem, chwytam ręką za balustradę balkonu, która w tym momencie dosłownie ratuje mi życie. Udaje mi się trochę oddalić z centrum miasta, gdy naraz widzę jadącą wprost na mnie czarną limuzynę. Mamusiu, ja cię bardzo przepraszam. Mamusiu. A gówno! W odróżnieniu od Kazikowej jestem wolna i sama będę decydować o mojej macicy.
Opowieść dedykuję tym wszystkim silnym kobietom, dzięki którym trzymamy się jeszcze jako tako, jako mężczyźni. Dobra Cobra.